Witam serdecznie na kanale Czaja. Wpadł mi w ręce taki inhalator. Widzę, że już ktoś tutaj w środku grzebał, bo plomba zerwana. Coś w nim lata. Także naprawiać nie ma sensu. A chętnie go sobie zdemontuję. trzydzieści litrów na minutę. Coś takiego. Produkcji niemieckiej. Zobaczymy, co w tym będzie. Waży kilogram dwieście dziewięćdziesiąt sześć gramów. Ja się biorę za demontaż, a Was zapraszam na film.
Inhalatorek już zdemontowany. I zobaczmy, co tam było. Kabelki po pięć złotych dziewięć groszy. Złom stalowy sześćset pięćdziesiąt gramów po dziewięćdziesiąt groszy, pięćdziesiąt dziewięć groszy. Odrobina aluminium dwadzieścia osiem gramów, odlew po sześć siedemdziesiąt, dziewiętnaście groszy. Jest też odrobinka żółtego mosiądzu, całe osiem gramów, dwadzieścia jeden, czterdzieści, siedemnaście groszy. No i na koniec miedziucha z silniczka, sto pięćdziesiąt gramów po dwadzieścia dziewięć, czterdzieści, cztery czterdzieści jeden. Kokosów nie było. Troszkę miedziuszki wpadło. Ja tam jestem zadowolony, była to szybka akcja. A Wam dziękuję serdecznie za obejrzenie tego filmu. Zapraszam na kolejne. Trzymajcie się, cześć!